To jest jak o czymś myślisz, ale nie potrafisz sobie poukładać myśli, więc mówisz to komuś lub sobie na głos i nagle się wszystko układa, pisze Wyrwa. Tak, zdecydowanie sam wielokrotnie doświadczałem tego zjawiska, że jakieś myśli długo kotłowały mi się w głowie i jak w końcu komuś się wygadałem, to ta osoba nawet nie potrzebowała mi udzielać rady, ponieważ samo to, że ująłem te myśli w słowa, nawet może to trochę to, że był drugi człowiek, jakby miałem, nazwijmy to publikę wyrażenia tych myśli, no to często działało to w ten sposób, że po prostu wyrażenie myśli na głos sprawiało, że mi się one układały. Także to naprawdę działa. I dlatego też warto wygadywać się ludziom. Tu nie chodzi nawet o to, że oni ci mają teraz udzielać rady. Chodzi o to, że sam, samo, samo wy, wygadanie się pomaga. Tak samo kiedy inni ci się wy, wygadują, też nie musisz im udzielać jakichś super porad, chyba że cię o nią poproszą o twoje zdanie. Zresztą też skąd ty masz wiedzieć, jak naprawić problemy innych ludzi, nie? Więc raczej też inni nie będą cię pytać o poradę, bardziej o, o, po prostu o zdanie, co, co sądzisz ogólnie na ten temat. I często jest tak, że jak inni nam się wygadają, to przez samo to, że ich posłuchaliśmy, już im pomogliśmy. Co jest fajne. To jest fajne. Sugerujesz, że mam rozmawiać z ludźmi, zwariowałeś. Tak, kyry, kyry, kyry. Jednakże żyjemy w szalonym świecie. W szalonym świecie czasami trzeba też być troszeczkę szalonym. Mam potrzebę podzielenia się czymś na głos, niekoniecznie oczekując odpowiedzi. No właśnie. Myślę, że warto, żeby ludzie na początku otwierania się po prostu powiedzieli wprost, czego oczekują, że jeżeli ktoś oczekuje porady albo oczekuje, czy słuchaj, mam taki problem, potrzebuję, żebyś mi powiedział, powiedziała, co, co sądzisz, nie? Albo słuchaj, mam taki problem, potrzebuję się po prostu wygadać i tyle. Tak? Jeżeli powiesz, potrzebuję się po prostu wygadać, no to to sugeruje, że nie oczekujesz, że ta osoba wyciągnie ci nagle z tyłka rozwiązanie, tylko wyraźnie sugerujesz, że hej, chcę, żebyś teraz po prostu posłuchał mnie, fajnie jakbyś mi nie wchodził w słowo, bo niestety czasami, znaczy są ludzie po prostu, którzy mają taki nawyk wchodzenia w słowo, że nie, no, no spotkałem się z tym, że nawet kiedy powiedziałem komuś, że potrzebuję się wygadać, to ta osoba i tak mi co chwilę przerywała i sprowadzała temat po prostu na swoją tę. I zauważyłem, że no niektórzy ludzie naprawdę mają po prostu nawyk wchodzenia w słowo, wprowadzania rozmowy na to, co oni, o czym oni chcą gadać, nie potrafią po prostu się naprawdę zamknąć i przez kilka minut się posłuchać. I wtedy nie należy się tym przejmować. Zaakceptuj neutralnie, że ta osoba najwyraźniej nie za bardzo potrafi słuchać. I okej, to, to nie jest tak, że ona ci robi na złość. Niektórzy po prostu nie potrafią słuchać. Eee, można zwrócić na to uwagę, nie trzeba wcale. W przeszłości miewałem tak, że chciałem się wygadać i nawet potrafiłem zasugerować jasno, że potrzebuję się wygadać. I niektórzy ludzie po prostu wcinali się i przez następne dziesięć minut gadali o tym, co im akurat przyszło do głowy niezwiązanym z tematem.
Ja się czułem oblany ciepłym moczem, ale potem zrozumiałem, że te osoby nie robią tego na złość, tylko po prostu no, jest to pewna raczej wada niż zaleta ich charakteru. I często nawet jak poruszałem ten temat, to te osoby odbierały to zupełnie inaczej i na przykład broniły, znaczy broniły, podawały ze swojej perspektywy, że dla nich to, to jest normalne, że się no, zmienia nagle temat, po, po piętnastu minutach się do niego wraca. Nie? No i no okej, ale jeżeli człowiek potrzebuje się wygadać, to często to można zauważyć po prostu po tym, jak mówi, że mówi trochę inaczej niż zazwyczaj, że mówi trochę więcej, że mówi trochę chaotyczniej, po jakiejś mowie ciała, jakby można to zauważyć. Niektórzy ludzie po prostu tego nie widzą, nie dostrzegają, albo po prostu jeszcze się nie nauczyli tego dostrzegać. No i trzeba to zaakceptować. Nie ma co na to się obrażać, tylko no stwierdzić, że no dobrze, no najwyraźniej u tej osoby nie otrzymam mojego podążane, pożądanego wygadania się. No, no, no trudno. Może innym razem, może u kogoś innego, może, może sam się sobie wygadam. To, to, to nie chodzi o to, że, że masz nic nie mówić, nie? No bo jeżeli osoba na przykład kończy mówić, jakby kończy myśl, no to wtedy jest czas, żeby coś na przykład dopytać i tak dalej. Zresztą, kiedy ktoś ci się wygaduje, albo ty się komuś wygadujesz, no ale już zakładamy, że ktoś ci się wygaduje, no to ja nie nastawiam się na to, że muszę mieć na wszystko odpowiedzi, no ale jak widzę, że ta osoba skończyła myśl i teraz byłby może moment, żebym coś wtrącił, no to, no to rzucam to, co mi się wydaje, a jak nie mam niczego, co mi się wydaje, to po prostu zadaję pytanie. Na przykład, no dobra, ale czy z tą twoją koleżanką albo z tym twoim kolegą to myślisz, że to jest tak, albo a może ten twój kolega coś takiego, nie? Może to jest tak. I rzucasz jakieś takie może i to nie chodzi nawet o to, czy w tym momencie twoje może jest mądrą i wnikliwą i trafiającą w punkt uwagą, tylko samo to już tworzy kolejny punkt zaczepienia, który zaraz uruchomi tę drugą osobę i ona zacznie dalej gadać po prostu na podstawie tej rzeczy. Więc nie jest trudno słuchać drugiej osoby, a mimo tego niektórzy nie potrafią. No ale jak mówiłem, nie, nie wszyscy wszystko potrafią, nie? A wiele osób nie potrafi się otworzyć. Dlatego też kiedy widzę, że ktoś do mnie mówi i, i, i mówi do mnie i nagle dochodzę zaraz, ta osoba nie, nie, nie gada do mnie tak po prostu, tylko ona się w tym momencie przede mną otwiera, no to, no to słucham jej po prostu. I nawet jak mam, no w sumie miałem coś do zrobienia, ale to nic nie pali, no to, po, no to postoję i posłucham, bo, no bo dla mnie tak to powinno mniej więcej działać, chyba że naprawdę mam coś do zrobienia, no to powiem, słuchaj, bardzo cię przepraszam, ale wrócimy do tego, ale teraz mam coś do załatwienia, nie? No i tyle. Skończyłem myśl. Skończyłem myśl.